Była postawa ciała i odkształcanie, odbudowywanie lordozy szyjnej. I teraz jest kwestia napięcia mięśniowego mięśnia czworobocznego grzbietu, czyli mięśnia, który sobie idzie od kresy karkowej górnej, czyli mniej więcej od okolicy potylicy, od potylicy w sumie, do hop, wyrostka barkowego, do barku, do okolicy barku. To jest ta część wstępująca. Jeszcze jest część poprzeczna i część wstępująca, do której mamy dostęp tylko i wyłącznie w autoterapii, tylko i wyłącznie dzięki pracy z piłeczką, tak naprawdę, ewentualnie z wałkiem. Ale tego teraz nie pokazuję. Teraz pracujemy z mięśniem czworobocznym, z częścią wstępującą. A więc no, z tym takim wałem mięśniowym, takim tym mięśniem poprzecznie zwanym kapturowym. Poprzecznie, potocznie zwanym kapturowym. Uwaga! Wiemy, że postawa ciała jest ważna, a więc również podczas ćwiczenia postawa ciała to jest klucz, bo to nam daje albo dobrą biomechanikę ćwiczenia, albo złą. Jeżeli złą, to ćwiczenie jest nieefektywne. Postawa ciała podczas tego ćwiczenia powinna być wyprostowana, czyli łopatki są ściągnięte, barki są opuszczone, lekko wciągnięty brzuch, troszeczkę cofnięta broda. I to jest pozycja troszeczkę, nie mocno. To też nie chodzi o to, żeby wszystko napinać. Lekko cofnij brodę. Teraz tak, chcąc rozciągać prawy mięsień czworoboczny grzbietu, prawa ręka powinna być opuszczona do podłogi. Są na pewno też inne metody, ale ja preferuję tą metodę, że tam ręka jest po prostu spuszczona w dół. Barku nie unosimy. Lewa ręka z kolei jest ułożona po prawej stronie głowy. I teraz tak. Prawa ręka lekko ciągnie w dół, a lewa ręka ciągnie głowę do boku. I teraz na razie robimy stretching, czyli po prostu dochodzimy do wyraźnego, ale nie za mocnego rozciągania i w takim rozciąganiu możliwie jak najdłużej, czyli ile? Minutę, dwie, może nawet więcej. Jeżeli jest to dla Ciebie komfortowe, wytrzymuję. I teraz, jeżeli jesteśmy już pewien czas w tej pozycji i czuję, że mogę pójść dalej, że te tkanki mi się rozciągnęły, to idę dalej. Nie muszę utrzymywać cały czas tej pozycji początkowej, mogę rozciągnąć dalej. Pamiętaj o postawie ciała. Możemy bezwiednie iść do zgięcia. Nie robimy tego. Utrzymujemy wyprost, spokojnie oddycham, lekko ściągnięta łopatka prawa, Ręka idzie mi do podłogi, lewa ręka rozciąga poprzez pochylenie głowy do lewej strony. Kolejnym błędem podczas tego robienia, oprócz tego, że się pochylamy, jest rotowanie głowy. Nie rotujemy głowy. Ta głowa ma być w pozycji neutralnej, czyli ani nie rotuję głowy, ani nie pochylam jej do przodu. Na razie, chociaż potem oczywiście będę. Ale na razie głowa jest w pozycji neutralnej. Teraz słuchajcie, jeżeli już jestem te 2-3 minutki w tej pozycji, powoli wracam i robię na drugą stronę to samo. Troszkę ściągam łopatkę, lewa ręka tym razem idzie mi czynnie do podłogi, a prawa ręka rozciąga poprzez pochylenie głowy do prawej strony. Mam czuć rozciąganie po prostu po bocznej stronie. Mogę czuć bardziej przy głowie, mogę czuć bardziej przy barku, w zależności od tego, który akton, który mięsień, która część mięśnia jest bardziej napięta, bądź w którym miejscu jest punkt spustowy. I utrzymuję minutkę minimum, ale 2, 3 jak dasz radę, spokojnie oddychając. Krótsze rozciąganie nie ma sensu. Tak naprawdę, żebyśmy trwale rozciągnęli mięsień, to powinniśmy przez miesiąc rozciągać się przynajmniej przez 15 minut dziennie. A to jest, wiem, że trudne, dla niektórych osób niemożliwe, dlatego przynajmniej te 2-3 minutki wytrzymaj w takiej pozycji. Dobra, mamy dwie strony zrobione i to jest pierwszy etap. Drugim etapem jest automasaż. Teraz jak możemy masować ten mięsień? Jest kilka sposobów. Możemy masować wzdłuż przebiegu, czyli od okolicy barkowej do okolicy szyjnej. W ten sposób. Takimi po prostu ruchami dość szybkimi. Przynajmniej minutę czasu poświęć na jedną stronę, przepraszam, i również na drugą stronę. Może to wyglądać na coś głupiego, że tak sobie pocieram tą ręką o bluzkę zresztą i że to ma mi pomóc. Oczywiście, jeżeli to będę robił niechlujnie, jeżeli to będę robił krótko, to mi to nic nie da i szkoda czasu, ale jeżeli ja poświęcę troszeczkę czasu i naprawdę uczciwie ten mięsień rozmasuję, mogę też poprzecznie. Zobaczcie, mogę też w tą stronę ten mięsień masować. Hop. I znowu od tyłu do przodu, poprzecznie, poprzecznie. Mogę masować nie mając na sobie bluzki, tylko na przykład użyć jakiegoś kremu albo niewielkiej ilości oliwki, rozetrzeć sobie na dłoniach i po prostu masować. Dobrym sposobem, co teraz dopiero zrobiłem, jest po prostu opuszczenie tej ręki. Tak, żeby ta ręka była maksymalnie opuszczona, żeby ten bark był niepodniesiony. A więc dopiero teraz to zrobiłem, co było moim błędem. Dłoń jest spuszczona do podłogi. Do podłogi. Hop. Hop.
Warto się naprawdę przyłożyć. Na początku to może wydawać się głupie, że ja tak sobie szoruję i szoruję, szoruję, ale potem zobaczysz, że to ciepło, które się wytwarza podczas tego masażu, wpływa na rozluźnienie tych mięśni, prawda? I to mi będzie pomagało wejść w etap trzeci, czyli w rozciąganie, ale już teraz poizometryczne, czyli rozciągam prawą stronę, pozycja, lekko ściągnięta łopatka, prawa ręka jest do podłogi, lewa ręka na głowie po prawej stronie i prawa ręka mi idzie do podłogi, lewa ręka rozciąga głowę. Teraz jeżeli czuję już wyraźne rozciąganie, ale nie za mocne, to teraz głową lekko naciskam na dłoń i utrzymuję taki nacisk przez około minutę. Po tym czasie na wydechu rozluźniam głowę, ten nacisk odpuszczam i rozciągam dalej. I znowu naciskam lekko głową na dłoń, wytrzymuję. Pozycja głowy bardzo ważna. Wdech, wydech, wracam. I druga strona, repozycja, czyli łopatka lekko ściągnięta, lewa ręka idzie do podłogi, prawa ręka rozciąga poprzez pochylenie głowy, utrzymuję pozycję głowy neutralną, wybieram luz, czuję rozciąganie wyraźne, ale nie za mocne i dopiero teraz lekko naciskam głową na dłoń, wytrzymuję około minutę. Na wydechu po minucie odpuszczam i rozciągam dalej, nie unoszę barku i znowu lekko naciskam głową na dłoń, wytrzymuję minuta, wdech, wydech i wracam. I to jest etap trzeci. Czwartym etapem są punktowe uciski mięśnia czworobocznego grzbietu części zstępującej. Teraz jak możemy robić te uciski? Możemy robić je opuszkiem palców od góry, czyli szukam sobie, przeszukuję sobie w tym mięśniu najbardziej wrażliwego punktu. Jak znajdę ten taki najbardziej wrażliwy, tkliwy punkt, który może mi dawać nie tylko ból miejscowy, ale ból również promieniujący gdzieś, to znaczy, że jestem w dobrym miejscu. I teraz utrzymuję ten punkt uciskiem, ma mnie wyraźnie boleć, ale nie za mocno i czekam do momentu, aż ten ból zacznie maleć. Jak już jest mniejszy, odpuszczam i robię drugą stronę. O, tutaj, dobra. Pamiętaj o postawie ciała, ja też o tym zawsze zapominam, ale też zawsze o tym <laughs> pamiętam, a więc poprawiam się. Hop, dobra. Mam tutaj napięty mięsień, mam tutaj tkliwy punkt, aż mi nawet promieniuje do głowy, do skroni może promieniować, gdzieś tam na potylicę.
I utrzymuję. Utrzymuję minutkę, minutkę nie, ale aż ten ból zacznie maleć. Dwa punkty po jednej i dwa punkty po drugiej stronie. Inną opcją jest opcja chwytu szczypcowego, czyli takim ruchem szczypcowym badam sobie mięsień i patrzę, gdzie jest największa tkliwość i wytrzymuję. Dwa punkty po jednej, dwa punkty po drugiej. Można robić ten ból, ten ucisk punktowy od góry i ruch szczypcowy albo to, albo to, albo i to, i to, jak wolisz, ale poświęć temu przynajmniej kilka minut. To był czwarty etap. Piątym etapem jest znowu rozciąganie, po prostu bierne, bez napięcia, bez tego ruchu poizometrycznego, czyli postawa ciała, hop, ściągnięcie, to już na koniec, po prostu rozciągam sobie ten mięsień trapezius i wytrzymuję. Bark opuszczony, spokojnie oddycham, przynajmniej poświęcę mu minutkę, a chciałbym, żeby więcej, 2-3 minuty na jedną stronę, 2-3 minuty na drugą stronę. Taki cały kombo ćwiczeniowe nie będzie trwało więcej niż 10 minut, a wykonywane regularnie, codziennie na pewno Ci pomoże w odczuciu tego bólu, sztywności i bólu głowy również.